Podchodzi Bond, uwaga. Konie ruszyły. Właśnie Bond najlepiej złapał start. Poprowadził, ostatni galopował Gilbert. Teraz tam się troszeczkę wszystko zmienia, ale Bond prowadzi, nie oddaje. Na drugiej pozycji galopuje Ellot. Tam blisko jest także Gilbert. Pozostałe konie. Stawkę zamyka Quixley, na przedostatniej pozycji galopuje Fagus. Mają do celownika jeszcze około tysiąca trzystu metrów. Właśnie mijają słupek dystansowy. Prowadzi Bond. Blisko jest na drugiej pozycji Ellot. To jest czołówka. Dalej galopuje blisko również Gilbert. Pozostałe konie. Stawkę zamyka Quixley. Bond zdecydowanie pierwszy, na drugiej pozycji Gilbert. Bond, Gilbert, dalej cofający się Ellot. Tam jest Ensenator w środku, w tej chwili jest już na trzeciej pozycji Ensenator. Cofnął się Ellot. Stawkę zamykają Quixley oraz Fagus. Przed wyjściem na prostą Bond. Bond, Gilbert. Bond, Gilbert środkiem toru rozpoczyna finisz Ensenator. Gilbert posz- Bond poszedł do kanatu. Prowadzenie obejmuje Ensenator. Ensenator porem Quixley, tam także trzyma się doskonale jeszcze Gilbert. Walczą dwa konie. Ensenator, Quixley, Ensenator, Quixley, Ensenator, Quixley. Na trzeciej pozycji jest jeszcze Gilbert i tam blisko, blisko jest Fagus. Wygrywa zdecydowanie Ensenator, długa, druga Quixley, Quixley, trzeci jest Gilbert, czwarty Fagus, pozostałe konie.